Kurwa, jaką mam w ogóle fryzurę. Zabrali Kaśkę. Jaką Kaśkę? Zobaczcie, pieniędzy... Nie, pieniędzy na pewno... Albo sprawdzę. Nie wzięli. Nie, muszę zrobić na ten. Muszę, muszę zmienić na, na słuchawki. Bez sensu na głośniki, jak mogę mieć na słuchawkach, nie? Coś masz pod noskiem. Pewnie wąsik. Nie, muszę zmienić na, na słuchawki, bo bez sensu, że mam, że mam na głośnikach, a, a chcę słuchać cicho, nie? No. Zaraz wracam. Fryz mam zjebany, kurwa. No patrz, jak ja wyglądam. No. Dobra. Nie są tłuste włosy, bo myłem je pięć godzin temu, no trudno. Ile towaru przed chwilą kupiłeś? Od nich nic. No gdzie? Ja się bałem, że oni mi coś ukradną. Przestań. Kakens, ja wiem, że twoje tiktoki, tik, tiktoczki to czekają. Tylko Kakens, powiedz mi, powiedz mi jedną rzecz. Czy tam nie ma banabel tiktoczków? Jeżeli tam będzie jeden banabel tiktoczek, no to wiesz, jak skończysz. Wiesz, jak skończysz. A gdzie ja mam w ogóle mojego tego? No, co paliłem? Jak się nazywało to? Glo. Ładujesz. A, no to dobrze. To dobrze, dobrze, dobrze. To zajebiście. A czemu ta kamerka jest taka dziwna? Glo zabrał kolega z Ukrainy. Nie mam żadnych kolegów z Ukrainy, więc... Hmm. Więc właśnie. Jestem ciekawy, ile osób mnie teraz ogląda. Dwa tysiące osób, no. Yy, ludzie, ludzie.
Czekaj. Zdejmę okulary, bo nie słyszę. Po co? Po co mnie oglądasz? Przecież ja tutaj siedzę i tylko piję wódkę. Dlaczego mnie oglądasz? Liczę, że odpiszesz mi na czacie. Gdzieś tam. Sorry. Ludzie, powiedzcie mi, czy wy nie macie kurwa co robić? Nie macie co robić? Idźcie do swojej mamy, powiedzcie jej, albo chuj, nic, nic jej mówcie. Ile miał największy szczur, którego wziąłem? Nie pisz tak, proszę cię.
Every Friday, Saturday, Sunday, endless weekend on the way.
dwadzieścia, dwadzieścia dwa. I, I powiem wam, że w Portugalii co jest dozwolone? Kto wie, co jest dozwolone? Narkotyki są dozwolone. Dwa gramy kokainy przy sobie można mieć, gram heroiny, chyba piątkę amfetaminy, dziesięć gram opium i dwadzieścia gramów zielska można mieć przy sobie. Więc walę takiego długiego pasa na live'ie w, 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 w Lizbonie. <laughs>
Wysokiej jakości.
Spierdziałem się i śmierdzi. Sorry. A tak strasznie śmierdzi. O Jezu. Nie.
G D dwa tysiące mixtape pizda młotek kołowrotek.
Idę po... Kurwa, ale tu jest melina. Ja pierdolę. Tu jest taka melina, że chuj. Teraz tak zobaczyłem. Melina jak skurwysyn. Nie, nie ma żadnego rzutu wódą, dlatego że po ostatnim zbiciu połóweczki wiśniówki musiałem sprzątać z cztery albo z pięć razy, więc już nie rzucam nigdy wodą. Serio. Nie rzucam. Kończ streama? Tak, zaraz mogę skończyć. Albo nie, albo nie skończę. Na złość dać sobie. No. Nie rzucę ostatni raz przed wyjazdem dla widza, ok? Bo jak ja rzucę, to Kornelka będzie musiała to sprzątać. A nie chcę, żeby Kornelka musiała to sprzątać. Albo w ogóle bez sensu to mówię. Remix się skończył. Chyba. Tak. Ktoś puka? Cię w łeb ktoś puka. Szymon, ściągnij koszulkę. Kinia, proszę cię. Okej? Okay? Co, że ja obiecałem dla reklamodawcy rzut wodą? Ja bym zrobił, naprawdę, ja bym zrobił rzut wodą, jeżeli byłbym na Daniłowskiego. A tu nie chcę robić, bo jak ja zrobię rzut wodą, to ja tego nie będę sprzątał, ale to będzie sprzątała Kornelka, a nie chcę jej... Spierdala Elusia. I to będzie musiała sprzątać Kornelka. A nie chcę jej robić po prostu, nie zbije się. A jeżeli się zbije, to co? A jeżeli się zbije? Możesz nie sapać? Dobrze, a jeżeli się zbije, to co w takim razie? To wyślemy do niej sto złotych. Dobra.
Słuchaj.
Znasz ten zapaszek, żołądkowa z miętą. Znasz ten zapaszek, blancik, gdy już ciemno. Mamy takie spoty, że znaleźć nas jest ciężko. Wiesz, co masz robić, to gogo gorzka z miętą.
Ej. A. Miałeś powiedzieć o liku od Uli. Nie, nie miałem powiedzieć. Yy, Resetuję wszystko. Teraz m- wykrzyknik, wykrzyknik coś tam i możecie dodawać ten. Filmiki. No ale co? Jak ja mam teraz włączyć? Proszę, zarejestruj. Zarejestruj, zarejestruj się z mojego linku, kurwa! Kliknij, to da, masz darmowe dwa... z- Masz darmowe dwa złote, zarejestruj się z tego linku, proszę cię.